I made G T A before Rockstar, pokaż. G T A sześć, moi drodzy, zanim Rockstar zrobił.
Before G T A six.
Dupa jest, to się zgadza.
This is the current map that the community has created.
Pokaż. Czyli on se zrobił mapkę, tak?
Hopefully you like this version and it looks better. It's not perfect, but I had to have limits so that I could move on to the other locations in this video.
No wygląda jak symulator, no. Wygląda jak symulator.
These buildings are based on actual G T A six buildings, which are based on the actual real-life buildings.
Mhm.
So, since I can't look closely at the trailer footage, I went to the source.
A, czyli on zrobił... A, dobra, rozumiem, okej. Czyli oni z Google Maps brali i chcieli zrobić to.
After looking at the buildings that were definitely in the game based on the trailer, I went to make my own versions of them.
Jezu, że się ludziom chce takie projekty robić, niesamowite.
I added some Rockstar humor to them, but some things I had to change later. Here's how they turned out.
Jezus, ile on tam siedział przy tym i modelował to.
At this point, the city was looking like a ghost town without anyone walking around or doing anything.
No. Ale wygląda to jak G T A, nie?
So I brought in some people to make it look a little more lively.
Ma to klimat i to też ten sposób. Okej. <laughs> Okej.
Now the city was feeling a bit more active.
Widzę, że takie dosyć zaawansowane te filmy robi. Wrzucił N P C-y.
In a year, this will be us.
Dużo. Mhm. Idzie dupera. Jedzie autem.
Cieszę się, że jesteście.
Mhm.
Stalowy podkreślenie Estrok jest
Here's the
Dzięki,
szefem od
trailer, my last
Stalowy Estrok.
jedenastu miesięcy, ostatni sub w tym roku.
comparison shot, and this version. The thing about the map that I'm making in this video is, it should be pretty accurate to the game.
Dziękuję bardzo, Stalowy Estrok.
And when we get the game, I really want to see how close it was. I spent four days making this, but that's nothing compared to Rockstar. This illusion breaks very quickly just by going down the street too far or by going inside a building.
On cztery dni, moi drodzy, to robił. W cztery dni to zrobił, to co tu widzicie.
Look at how bad it is inside the Eddie's building.
Wiadomo, że to nie jest gra oskryptowana, nie?
Rockstar's map is going to be seamless and made by real professionals.
Tylko taki o, symulacja otwartości.
The only thing that matches Rockstar's version perfectly here is the scale. Speaking of scale, this whole area is only this small on the map, and from the trailer, it's way over here on the left, and super tiny.
Aha! No właśnie, widzicie.
This got me thinking about the size of Leonida and how
Big it'll be.
With the help of Ambitioneers, we're able to see how big the G T A six map is in-game.
G T A sześć, mapa i piątka.
Before we look at the G T A six map in G T A five, I want to thank this video's sponsor, Grand R P, for making this project possible. Have you been wanting to play G T A five R P?
Nie, nie interesuje nasz G T A roleplay. Okej.
This is what the Ambitioneers usually do. They make map expansions for G T A five. You can join their Discord with the link in the description to see their ongoing projects.
Okej.
They're currently working on this map expansion on screen right now, with a huge update coming in February.
Okay. Czyli on na razie taką wstępnie zrobił, jakby tylko jak ta mapa będzie wyglądać, on ją tak na, nałożył tutaj.
It's all thanks to them that we were able to import this model into the game to get this footage.
Wiecie, tylko zwykłe jakieś takie zrobił trójwymiarowe, żeby przypominały, nie? Bo to wiadomo, że wymodelowanie tego to jest wpis do roboty. Ty, co ona robi? Dupskiem kręci? Na... A, Jezus, to... <laughs> Co tu się dzieje?
Okej.
Will feature a mission where you pull a safe down the street with
Stockyard.
So long.
Cutscenki.
Change of plans. Cops will be here soon. I just gotta use the chain.
Siempre improvisando.
Nie no, symulator, nie? Vibik symulatorów, w które graliśmy, patrzcie.
What, what are you thinking? What are you gonna do with that chain?
Just doing a little redecorating. You might want to stand back.
Ty, cutscenki porobił, tak o, patrzcie.
Come on, we don't have much time.
I dawaj, save do auta, let's go.
Let's go, let's go.
I jazda! Tak o. Ty, ale porobił, pa! To normalnie, ej, a mógł, a mógł gość normalną grę zrobić sobie, a tylko zrobił tymczasowy projekt, którego nie może nawet wypuścić.
Does this thing go any faster?
A?
And when I showed them to my little brother, he looked at me like... So I had to remake those shots. To make some of these animations, I had to get a mocap suit and act out all the stuff that I needed.
Motion capture?
Let's see how you do under pressure. Oh, yeah, I've been wanting this shit.
dwa tysiące? Strój do mocapu kosztuje.
So those are the two spots on the map I've made being rich. So I'm guessing they're gonna start off with a pretty lame garage somewhere over here in Gellhorn. I tried my hand at making a bad
Czajcie, jakbyście dali tego... Czajcie, jakbyście dali właśnie ten... Zamiast ten symulator e, policjanta, to jakby ten chłop to robił.
M podkreślenie B podkreślenie D wysyła dwadzieścia złotych. Według podsumowania Twitcha, jesteś streamerem, na którego zmarnowałem najwięcej czasu w tym roku, więc zarobione sumiennie. X D.
Nie zmarnowaliście! W ogóle mam do was informację. Przestańcie mówić w taki sposób, że coś poszło na marne. Na przykład, że przegrałem pół życia w grę. Zacznijcie mówić, wygrałem. Wygrywałem, grałem, a nie przegrałem. Tak? Dziękuję za donata.
feature by some G T A. I've added some skateboard gameplay.
Patrz. Chłop normalnie dodał lasce do jeżdżenia na tym. No, tago.
Ty, ale fajna kamera tutaj, fajnie jest zrobione.
Did you know that they were going to have skateboards in G T A San Andreas? They ended up cutting it from the game, but it can still be seen in the game files as a weapon. Hopefully G T A six will finally bring skateboards to the series. So that's it.
Ej, faktycznie!
I've made
Ej, faktycznie! Były, w jakich poprzednich wersjach było możliwość jeżdżenia na deskorolce? Było? Czy nie było w żadnej? Nigdzie. Ej, faktycznie nie ma. To by było świetne, nie? Żeby trochę szybciej się poruszać. Albo hulajnoga. No bo rowery to były, nie? No nie było, faktycznie. Dobra, moi drodzy, no to co? Gościu zrobił, tutaj macie film, Dark Space się nazywa i tak dalej. Popieprzona akcja, ja mu dam łapkę w górę. Nie no, on chyba robi takie filmy, mi się wydaje. Ale to już są tacy zapaleńcy, twórcy tacy zapaleni totalnie, nie? Tutaj macie link. E, no wygląda to jak taki darmowy... Yy, znaczy ta gra spokojnie by, jeżeli on by ją robił, on by mógł ją wypuścić jako symulator, e, Big City Simulator na przykład, nie? Nie wiem, e, coś takiego. I, i wiadomo, wtedy odwołań do G T A by nie mógł dodawać. Ale wtedy to by nie było to samo, nie? A to tak wiadomo, on to robi pod content, że zrobił grę w kilka dni z modeli i nagrał o tym film. I jakby to jest jego najważniejsza e, rzecz, którą uzyskał, nie? Czyli nagrał film, pokazał to, jak to wygląda. Nie wiem, niesamowite. No dużo pracy w to wkładają ludzie, a nie mogą tego spieniężyć. W sensie mogą... W sumie? No w sumie mogą to spieniężać, właśnie to robią, czyli w teorii, patrzcie, zrobił grę, która jest podróbą G T A, ale nie może na niej zarabiać, bo nie może jej sprzedawać, bo nie ma licencji, no bo jest to podróba G T A, ale tworzy film o tym, jak zrobił tą grę i monetyzuje to na przykład wprowadzając tutaj partnera odcinka oraz robiąc wyświetlanie reklam z AdSense'a na YouTubie. To jest mega sprytne. <laughs> No.